To są tak zwane operacje przezskórnego wszczepienia zastawki aortalnej. Praktycznie rzecz biorąc nie ma od tych operacji granic wiekowych. Wszczepialiśmy stulatkom, 90, 80-latkom czy 70-latkom. Czyli jest to coś absolutnie w tej chwili najnowszego, a 1000 operacji to znaczy, że jesteśmy ekspertami. Można już tak powiedzieć. Od 1000 operacji zaczyna się ośrodek ekspercki. Powstał ośrodek, który zajmuje się wszczepianiem przezskórnym również i naprawą zastawek mitralnych i zastawek trójdzielnych. Czyli w tej chwili ta rozpiętość operacji jest największa w Polsce. Mamy możliwość najbezpieczniej przeprowadzić naszych pacjentów z daną chorobą przez wszystkie możliwe elementy zabiegu operacyjnego. I w tej chwili mamy najwięcej w Polsce wszczepionych czy naprawionych przezskórnie zastawek mitralnych, zastawek trójdzielnych. Jesteśmy kardiochirurgią, która zajmuje się głównie nowymi technologiami. Oczywiście nie zapominając również o klasycznej operatywie kardiochirurgicznej. I to wszystko udało się dzięki temu, że powstał nowy blok operacyjny. To, że pan marszałek rok temu zainteresował się tym problemem, że nasza dyrekcja podjęła wyzwanie i to się wszystko udało.
Dokonujecie Państwo naprawdę cudów. Jest to, tak jak pan profesor wspomniał, najlepsza kardiochirurgia w tej chwili w Polsce i jedyna chyba w Europie tak doskonale wyposażona w możliwości również rozwojowe. Pan profesor o tym nie wspominał, ale serce tego projektu opiera się o sztuczną inteligencję, która wciąż się uczy i my raz z nią. Więc sądzę, że ośrodek będzie nadal się rozwijał i dążył do jeszcze większej doskonałości. To oczywiście przekłada się na 1000 uratowanych istnień ludzkich. Wielu z pacjentów prawdopodobnie nie mogłoby w tak szybkim tempie i tak profesjonalnie być obsłużonych, zaopatrzonych. I chylę czoła przed zespołem, ponieważ przeprowadzić w ciągu tak krótkiego czasu 1000 operacji to naprawdę jest ogromny wysiłek, profesjonalizm. Proszę tylko przemnożyć 365 dni, właśnie podzielić tych 1000 operacji przez 365 dni, a pewnie soboty w niedzielę Oddział funkcjonuje na zwolnionych nieco obrotach, no więc wypada po 4 operacje dziennie. To są naprawdę jakieś rekordy. Nie chodzi o same rekordy, ale po prostu sprawność.